Monika Stańkowska.
Michał Szprendałowicz.
Tym razem witamy się z Państwem w wyjątkowym wydaniu magazynu Po ostatnim gwizdku, bowiem jesteśmy na hali Mosiru, gdzie jest ona jeszcze cicha i spokojna, bowiem powoli zbierają się na nią kibice. Dziś ważny mecz. Rosa Radom zmierzy się z P G E Turowem.
Ważny, być może to będzie najważniejsze półtorej godziny w tym sezonie, w tej rundzie zasadniczej. Jak na razie dla Rosy Radom przeciwnik bardzo utytułowany, bardzo mocny. Natomiast my wszyscy wierzymy, że zakończymy dzisiejszy magazyn z dużym uśmiechem na twarzach, z dużym uśmiechem, choć czarni kilka dni temu tego uśmiechu zbyt wiele nam nie dali, bo przegrali dwa do trzech z A Z S-em Politechniką Warszawską. No to co, zaczynamy nasz magazyn. Po ostatnim gwizdku zapraszamy. Po pierwszej kwarcie Rosa prowadzi, choć nieznacznie. Wielkie show daje tutaj Mike Taylor, zdobywca wielu punktów i przede wszystkim zawodnik, który trafił fantastyczny rzut za trzy punkty niemal z połowy boiska, dając to upragnione prowadzenie, ale to prowadzenie tylko po pierwszej kwarcie, prawda?
Prawda, to prowadzenie nieznaczne, trzypunktowe, ale jakże cenne. A my na chwilę wróćmy do piątkowego meczu, w którym to Czarni Radom przegrali dwa do trzech z Politechniką Warszawską. Cerrad Czarni Radom po pięciosetowym boju przegrywają z A Z S-em Politechniką Warszawską dwa do trzech. Jednak nikt specjalnie nie przejmuje się porażką, bowiem radomscy siatkarze i tak zapewnili sobie awans do fazy play-off. W tiebreaku była szansa na zwycięstwo, jednak Czarni nie dali rady dowieść pięciopunktowego prowadzenia do końca meczu.
Warszawa się rozkręciła i trudno było ją zatrzymać właśnie w tej końcówce. Mieliśmy, jak dobrze pamiętam, dziesięć do pięciu, no i wystarczyła tylko jedna kontra do skończenia i by całkiem inaczej mecz wyglądał. No ale tak jak, tak jak w drugim secie właśnie, Warszawa złapała, rozkręciła się i no i niestety przegraliśmy. No ale jesteśmy w playoffach, to najważniejsze. I teraz skupiamy się właśnie na tych następnych meczach i żeby w playoffach jak najlepiej się pokazać.
My jesteśmy przeszczęśliwi. Dziewiąte miejsce i to na dwie kolejki, praktycznie na, no teraz dzisiaj zapewnione już, ale, ale tydzień temu praktycznie to było na dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziewiąte miejsce. Każdego, kto mi powiedział w sierpniu, czerwcu, jak tworzyliśmy ten zespół, powiedziałbym mi, dziewiąte miejsce po rundzie zasadniczej masz. W ogóle nawet bym się nie zastanawiał. Dziesiąte bym wziął, jedenaste bym wziął, pewnie dwunaste też.
Do końca rundy zasadniczej pozostał do rozegrania jeszcze jeden mecz. Cerrad Czarni Radom zmierzą się w nim z Transferem Bydgoszcz. W fazie play-off nasi siatkarze zmierzą się ze Skrą Bełchatów lub Asseco Resovią Rzeszów.
Zawsze chcieliśmy więcej, zawsze myśleliśmy, że możemy z zeszłego sezonu się trochę poprawić. No ale z drugiej strony I cieszymy się, że się udało, bo było blisko pomiędzy nasz, nami a Warszawą, więc cieszymy się, że to my wychodzimy o play-off, a nie oni. Um, więc, ale zawsze, prawda, chcemy grać jak najlepiej.
Apetyty na lepszą lokatę po sezonie zasadniczym były, ale zawodnicy i tak są zadowoleni z ósmego miejsca premiowanego awansem do fazy play-off. Przedostatnia kolejka rundy zasadniczej Plus Ligi za nami. Zacięty mecz w tej kolejce stoczyli sąsiedzi w tabeli Transfer Bydgoszcz z Zaksą Kędzierzyn-Koźle. W tym spotkaniu lepsi okazali się goście, triumfując nad ekipą z Bydgoszczy trzy do dwóch. Również pięciosetowy pojedynek rozegrała drużyna Cuprum Lubin z M K S Banimeksem Będzin, w którym lepsza okazała się ekipa gospodarzy. Lider tabeli Skra Bełchatów stracił tylko seta z B B T S-em Bielsko-Biała, wygrywając cały mecz trzy do jednego. W sobotni wieczór Asseco Resovia Rzeszów pewnie pokonała na wyjeździe A Z S Częstochowę trzy do zera i zgarnęła komplet punktów. Rewelacja tego sezonu Lotos Trefl Gdańsk oddał tylko seta Jastrzębskiemu Węglowi, pokonując u siebie uczestnika Ligi Mistrzów trzy do jednego. Mimo porażki dwa do trzech z A Z S-em Politechniką Warszawską, Cerrad Czarni Radom umocnili się na ósmej pozycji i tym samym zapewnili sobie prawo gry w fazie play-off. Pomiędzy Skrą Bełchatów a Asseco Resovią Rzeszów toczy się zacięta rywalizacja o pozycję lidera tabeli. Z perspektywy radomskich siatkarzy jest to istotny pojedynek, bowiem Czarni w fazie play-off zmierzą się z drużyną, która zajmie pierwsze miejsce. W ostatniej już kolejce rundy zasadniczej najbardziej emocjonująco zapowiada się spotkanie Asseco Resovii Rzeszów ze Skrą Bełchatów o pierwsze miejsce w tabeli. Cerrad Czarni Radom w dwudziestej szóstej kolejce zmierzą się z Transferem Bydgoszcz.
Emocje w meczu Rosy z Turowem Zgorzelec są absolutnie ogromne. Teraz jest właśnie przerwa w tym spotkaniu i ta przerwa to dobry moment na to, by spotkać się z Dominikiem Smendą. Witaj, Dominiku.
Dzień dobry, witam.
Spotykamy się z Dominikiem nieprzypadkowo, bowiem Dominik to osoba, która wylicytowała na aukcji yy, przy okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy trening, trening z Rosą Radom. Na tym treningu byliśmy także my. Nagraliśmy specjalny materiał w związku z tym i ten materiał spodobał się tak bardzo Dominikowi, że przekazujemy mu go na płycie na pamiątkę, prawda, Dominik?
Tak, tak, dziękuję, dziękuję bardzo ekipie telewizji Zebra za piękny materiał. Jest mi bardzo miło gościć znowu na stadionie Mosiru w Radomiu i oglądać te zmagania dzisiejsze. Myślę, że Rosa wygra i będzie wszystko fajnie, także
My też jesteśmy dobrej myśli, jak na razie wynik jest naprawdę fajny, naprawdę przyjemny. No to co, Dominiku, płyta dla ciebie.
dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie i zostajemy dalej przy sportowych emocjach.
Proszę Państwa, to co dzieje się w hali radomskiego Mosiru przechodzi nasze najśmielsze oczekiwania. Po trzech kwartach Rosa prowadzi siedemdziesiąt do pięćdziesięciu czterech, a emocje tutaj są tak fantastyczne, że praktycznie nikt nie siedzi w decydujących momentach każdej z kwart na własnych siedzeniach.
No dokładnie tak, Michał. Wró- aby ostudzić te emocje, wróćmy na chwilę do innej dyscypliny sportu, mianowicie siatkówki. W minioną sobotę odbył się bal siatkarza, na którym gościł między innymi selekcjoner reprezentacji Polski e, Stefan Antiga wraz ze swoim zastępcą Filipem Blainem. Zobaczmy, co działo się na tym balu.
Czwarty bal siatkarza. Robimy tą imprezę e, z nadzieją, że jest to naprawdę prestiżowy bal, na który czekają wszyscy członkowie stowarzyszenia i, i ludzie związani ze środowiskiem siatkarskim.
Znaczy ja zawsze powtórzę, że to, co się wydarzyło w Radomiu pod względem zebrania ludzi dookoła projektu, którym jest Stowarzyszenie Czarni Radom, to jest rzecz nietypowa, świetna i na skalę, skalę polską naprawdę bardzo rzadko zauważana. E, dzisiejszy bal świadczy o tym, że ludzie chcą spotykać się, chcą współpracować. Jestem przekonany, że to idzie w dobrą stronę.
Ja mam nadzieję, że to jest właśnie to takie połączenie, które da jeszcze lepszy efekt sportowy, ale nie ukrywam, że żeby ten efekt sportowy był maksymalnie dobry i dla Czarnych, i dla Radomia, musi powstać nowa hala widowiskowo-sportowa na terenie Radomiaka. I ja jako prezydent, no mogę powiedzieć po raz kolejny, hala będzie, bo hala musi powstać, żeby rozwijała się w Radomiu siatkówka, ale nie tylko siatkówka, także koszykówka.
Rosa Radom po niezwykle emocjonującym i niezwykle ważnym meczu wygrywa z P G E Turowem dziewięćdziesiąt do siedemdziesięciu trzech.
Proszę Państwa, dziewięćdziesiąt do siedemdziesięciu trzech. Ja wciąż jeszcze nie dowierzam w to, co słyszę z ust Moniki, w to, co widzieliśmy przed chwilą w hali radomskiego Mosiru. Atmosfera była wręcz kapitalna, a zwycięstwo absolutnie niezwykle cenne, bo pozwala Rosie włączyć się realnie do walki, no może nie o to trzecie miejsce, ale o to czwarte, które również tutaj wszyscy przyjęlibyśmy bardzo szczęśliwi. Podkreślał to także trener Wojciech Kamiński na pomeczowej konferencji.
Myślę, że walczyli, gratuluję im postawy, bo, bo reprezentują, reprezentują Polskę bardzo dobrze na arenie międzynarodowej i, i kibicuję im bardzo serdecznie. A my, my cieszymy się, bo to jest kolejne zwycięstwo. Widać, że idziemy chyba w dobrą stronę.
Yeah, I think so. I mean, um, I felt like I owed it to my team to, to have a, a big game um, against a really good team, and um, I definitely was capable of it. I haven't been happy the way I was playing, but I uh, just wanted to step up and not only score points, defense, rebounds, whatever it took just to, to beat a good team.
They actually punish us with, uh, let's say, our weapons. They open uh, much more than we transition and easy points. And on the end was uh, easy game for them.
Mieliśmy problem z zatrzymaniem Mike'a Taylora, zarówno jak i Danny Gibsona. Również zgrywki po ich niecelnych rzutach w ataku nas zniszczyły, szczególnie w pierwszej połowie i jak mieli już przewagę, to utrzymali ją do końca, było bardzo trudno nam wrócić.
Dwudziesta kolejka Tauron Basket Ligi obfitowała w liczne niespodzianki. Oprócz zwycięstwa Rosy nad Turowem Zgorzelec zaskakujący triumf odniosły także King Wilki Morskie Szczecin, wygrywając z Treflem Sopot. Dobrą informacją dla radomskich koszykarzy jest także porażka Śląska Wrocław z Jeziorem Tarnobrzeg i lidera z Koszalina z Czarnymi Słupsk. Po dwudziestej kolejce rozgrywek Rosa zajmuje czwartą pozycję w tabeli Tauron Basket Ligi. Liderem znów Stelmet Zielona Góra, który wykorzystał potknięcie A Z S-u Koszalin. Najbliższy mecz ligowy Rosa rozegra za dwa tygodnie. Przeciwnikiem podopiecznych trenera Wojciecha Kamińskiego będzie Wikana Start Lublin. Nadchodzący weekend radomianie wystąpią natomiast w Final Eight Pucharu Polski w Gdyni.
Kończymy zatem magazyn po ostatnim gwizdku w kapitalnych nastrojach. Miejmy nadzieję, że w równie dobrych spotkamy się za tydzień.
A my zachęcamy do zaglądania do zakładki Sport na w w w kropka Zebrra kropka T V, a my widzimy się już za tydzień.
Do zobaczenia.